2 maja na statku w nocy. Jak żagiel szary zwinęła się Mesyna sprzed oczu naszych i znikła. Przepłynęliśmy Charybdę i Scyllę. Far mesyński cisnął ku nam strugę światła i został z tyłu. Koła nasze wrą znów na morzu szerokim. Gwiazdy nad sznurami masztów się snują. Spod kół naszych także sypią się gwiazdy wśród piany śnieżnej, gwiazdy fosforyczne, jedne po drugich bryzgają jak klejnoty spadające z rozerwanego naszyjnika. Morze takie gładkie, ciche, do szyby szklanej podobne, słychać tylko szum kół. Wiatru nie ma na jedno westchnienie, mgła łagodna, na pół przejrzysta, zalega widnokrąg, środek nieba tylko czysty. Księżyc wschodzi od strony Sycylii, nieśmiało wychyla się zza jej nadbrzeżów, patrzy na nas jak anioł, pierwszy raz posłany na ziemię. Aniele złoty, pobłogosław tym prześlicznym, uśpionym wodom. Zlej na nich skrzydeł twoich promienie, przemień je w srebrną nieskończoność. Niech twój uśmiech odbije się na tych mgłach, co jak zasłony dziewicze świat opasały. Idź dalej, wzlatuj w niebo, o aniele mój. 2 maja z rana. W tej chwili spojrzałem na nurty, które statek parowy zostawia za sobą. Usiadłem sobie w łódce przyczepionej z tyłu okrętu. Wlepiłem oczy w dół. Suknia, w której pierwszy raz w życiu oglądałem ciebie, przypomniała mi się. Z wierzchu jakoby siatka z piany się toczy, pod nią przeczysty błękit, gaza srebrna na niebieskim atłasie. I gdziekolwiek statek dotknie się morza, tam morze się przemienia w taką suknię twoją. Palermo koło 12 z południa wyjrzało ku nam z ogromnej zatoki, wieńcem skał otoczonej. Na prawym boku stoi skała świętej Rozalii, podobna z daleka do zamku niebotycznego o dwóch wysuwających się basztach z zielonymi ogrodami w dole. Zaraz na pierwsze spojrzenie znać, że tu panowali Araby, syny słońca i gorejących marzeń, mistrze w sztuce przemieniania głazów twardych w przejrzyste koronki, w ulotne filary. Madonna della Catena na brzegu samym stoi za bramą miasta, na pół ukryta.
Nic zarazem piękniejszego i śliczniejszego nigdym nie widział. Sam pałac Dożów nawet mniej ponętny. Jest w tym kościele powab nieopisany, jest coś tak wysmukłego, tak świeżego, że zdaje się powieścią z 1001 nocy w kamień przekutą. Ogromu w nim nie patrzyć, ni zbyt wysoki, ni szeroki, ale doskonale miarowy, jak muzyka akordów zgodnych wznosi się na filarach mauretańskich i haftami marmurowymi się kończy. Gdybyś go ujrzała, pewny jestem, żebyś go zaraz wygrała na fortepianie lub wyśpiewała głosem. Drzemiące byś w tych murach pojęła dźwięki i rozczarowałabyś je, obudziła je, popłynęłyby na wolność w głosie twoim. Teraz podaj mi rękę i oprzyj się na mnie. Czy widzisz ten wierzchołek ostry, szary, tu i ówdzie zielonością przypruszony? Tam żyła i skonała święta Rozalia. Tam grób jej w jaskini. Tam dostać się musi. Chodź za mną. Po tej drodze brukowanej, którą ludzie rzucili na spadzistość skały i podparli arkadami podobnymi do wodociągów kampanii rzymskiej, po tej drodze przykrej, kaleczącej stopy, wznoszącej się coraz wyżej w pustynię powietrza, stąpaj ostrożnie. Nie patrz na te olbrzymie kaktusy, co rosną po bokach. Nie patrz na te urwiska i pieczary, nie chciej się schylać po te dzikie kwiaty, którycheś nigdzie indziej nie spotkała. Nie podnoś oczu, by ujrzeć skrzydła ptaka, którego jęk słyszysz nad tą jaskinią. Ja ci powiem, jak on wygląda. Ja zbierać będę kwiaty za ciebie. Ty idź powoli, by cię śliska nie podchwyciła droga, byś stóp miękkich nie rozkrwawiła na tej grudzie kamiennej. To zgasły wulkan stojący wśród własnych ruin, jak trup olbrzyma otoczony stosami mniejszych ludzkich trupów. Nie zrosł się dotąd żużel z żużlem, głaz z głazem, ale leżą jedne na drugich, przy drugich, piętrzą się w górę, rozstępują się w rozłomy jak sterczące kości szkieletu, jak powalone gruzy miasta. Ślad zniszczenia wszędzie widomy. Choć zieleni się trawa, choć powiewają bluszcze, nie mogą one zakryć piętna śmierci i w harmonię życia przerobić tych szarpanych, rozbitych, przy sobie rozrzuconych, nie z sobą spojonych rozwalin.
I coraz wyżej, wyżej, coraz pnie się droga nasza. Kształty skał coraz dziksze i podobniejsze do cudów. Stań na chwilę, odpocznij i spojrzyj. Niby to łąka, na łące kamień grobowy przy kamieniu, jak na żydowskich cmentarzach. Tam dalej, czy widzisz, zda się, że cały naród mnichów w kapturach i długich szatach padł twarzą na murawę i leży niewzruszony aż do końca świata. Jak z chmurami na niebie, tak z głazami na skale tej. W co chcesz, możesz je przemarzyć. Dziko, pusto. Czy nie straszno tobie? Czy ci się nie wydaje, że na równinę już nigdy nie wrócim? A gdyby te wszystkie głazy nagle się podniosły, ożywiły się i pląsać koło nas zaczęły i porwały nas w twardy taniec, niosąc nas ku otchłani, ku morzu? Gdyby w tej chwili wulkan się obudził i lunął na nas lawy potokiem. Gdyby olbrzymy przydeptane, jak wieść starożytna głosi, górami Sycylii powstały i to jarzmo skał zrzuciły z karku. Albo gdybyśmy głodną śmiercią w tych puszczach umrzeć mieli. Ot spojrzyj w tę stronę, a roztopią się czarne myśli jak kropla rosy w piękności widoku. Patrz, raj kwitnie tam na dole, patrz. Oto masz Sycylii równinę, pokrajaną lśniącymi drogami, prostymi jak promienie słońca. Oto masz ulice sadzone z cyprysów, ogrody, obeliski, pałace, fontanny. Gdzieżeś podobne murawy widziała? Gdzie śliczniej rozkwitają drzewa? A między górami rozstępującymi się zwierciadło morza przebija, jakby początek świata marzeń. Teraz odwróć się i spojrzyj nazad na drogę, którąś przyszła. Palermo całe tam leży pod tobą, na brzegach wód śpiących, korona gór ciemnych nad miastem, wyziewy z ich szczytów się odrywają, jak wielkie mary białe stąpać się zdają po morzu. Tak niegdyś Chrystus wydawać się musiał, gdy wchodził na fale. Lecz nas wieczór zaskoczy. Śpieszmy się. Jeszcze kościoła Rozalii nie widać. Kaplice tylko nam zwiastują, że już niedaleki. Znów oprzyj się na moim ramieniu. Jeśliś znużona, obwiążę cię rękoma. Poniosę cię do grobu świętej.
Wierzchołek skały okrążyć i obejść trzeba. Ten zakręt to ostatni, już więcej w górę wstępować nie będziem. U końca tej ścieżki pochyłej widzę już ściany klasztoru, widzę kolumny kaplicy, nad którą skała półsklepieniem się załamuje, a na tym sklepieniu bluszcz się wije i tu i ówdzie błyszczy samotny kwiatek. Czy ci się muzyka Roberta nie odezwała w pamięci? On w tych lochach wywoływał czarne duchy. On z grobu, do którego idziem, zerwał palmę czarodziejską. Tu synowica Wilhelma Normanda, najpiękniejsza z dziewic sycylijskich, przepędziła długie lata, modląc się z tych urwisk do Boga i pokutując w tej jaskini. W dzień śmierci nikt nie był przy niej. Dopiero po wielu latach ciało jej przedziwnie zachowane strzelcy w jaskini znaleźli. Powiadają, że zdawała się lubym snem zdjęta. Czy widzisz te mozaiki wkute w ściany chropowatej skały i ten ołtarz przepyszny i te obrazy hiszpańskich królów, a tu zaraz obok twardą, dziką opokę i bluszczu wieńce i w głębi ciemną pieczarę ze stalaktytami i z drugim ołtarzem, pod którym leży posąg marmurowy, w tej samej postawie, w jakiej umarła, święta leżała. Ja bym tu chciał klęknąć i pomodlić się za ciebie. O ty, postaci, która ze mną jesteś i nie jesteś. Ty coś taka daleka i bliska zarazem, duchu tej, którą kocham. Gdzież mi znikłaś w tej chwili? Tak ciemno w tej grocie. Kląkłem. Ten, który jest ze mną, myśli, że modlę się do świętej Rozalii. On nie wie, że się modlę do ciebie, że cię błagam, byś mi się na nowo ukazała.